Może ktoś strzelać, kurwa, do chuja
Tego.
Choć dla, nie, dla niepoznaki
karmazyna?
No ja mogę strzelać, tylko no, no właśnie.
Czy ja nie potrafię jeździć na koniu, więc to trzeba uważać, ale...
to będziemy konia tego typa.
Tylko Pan Bóg kulę nosi, tak?
Patrz, mamy cztery nogi, on też.
Tak jest.
Idziemy?
Dobra.
Musi być bardzo blisko, to się nie szczają, jeżeli jesteśmy koniem.
Dobra, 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 dobra.
Biegnij.
Kurwa, ludzka stonoga.
Pamiętaj, że jak ja skaczę, to ty masz, wiesz, sekundę później, nie? Skoczyć. Tak to działało.
Aha, jasne, jasne.
Widzisz naszą wrogą artylerię?
Iha.
Jest tam.
Uuu.
Teraz ich widzę.
Jezus, dobra, nie.
No to napierdalaj.
Teraz jeszcze zesleluję.
Hop!
No, widzisz, jak chcesz, to umiesz.
I to, dobra, arta ściągnięta, już nie strzelajcie w nich, bo to...
Ale jest jeszcze druga. Jest jeszcze druga.
Masz kubala.
No nie, Kumal jest zbyt...
Ale mruż dupę. Przyda się na coś.
Nie.
Mam wrażenie, że wy trochę wszyscy
Ładuj.
Jesteś bardziej bezużyteczny niż Abuk.
za bardzo dzisiaj podskakujecie golemowi, mam wrażenie, nie wiem.
Ładuj, ładuj golemu.
Jakby wy się aż prosicie o tego, o kika.
Dobra, dobra, Andrzeju, wiesz co? Uważaj tam, żebyś kulą nie dostał.
I dare you, shoot me. Shoot me, kurwa.
O, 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 o!
Ej!
Widziałeś ten przykład męstwa, Desperado?
Tam po lewo, Kumalus.
Widziałeś ten przykład męstwa? Andrzej wlazł przed działo i w ogóle przeżył? Myślę, że należy mu się admin.
Co?
Boże.
<laughs>
Nie podoba mi się ten ton waszego myślenia?
Nie, no zastrzel mnie, nie, ma, nie masz jaj, kurwa. Nie masz jaj. Strzelaj. Widzisz, mówiłem, że nie masz jaj. To, to nie było załadowane, to jest inna sprawa. Nie wspominajmy o tym. Oni, oni nam rozwalają bunkier. Ja mam wrażenie, że to jest ich taktyka obecnie.
Myk! Co? Od nóg mu się odbiło.
Chyba nie trafiłeś.
Nie no. Jakby centralnie w niego szło.
Ech, znowu pudło.
Ja myślę, że najlepszym, co możemy w tym momencie zrobić, jest wzięcie samych kanonierów i wykonanie takiej linii szturmowej, która zamiast strzelać będzie machała stemplami.
Nie.
O kurde.
Nie, Kopsus, nie.
Co? Desperado, ty się nie zgadzasz? A myślałem, że po linii Grejków będzie chciał coś pobić.
Abuk, na evencie nie trolujemy, uspokój się.
Eee...
Czy po linii co?
Um,
Linia grajków? To jest jeszcze lepszy pomysł.
A.
A zgadnij, czyj to był pomysł?
ale, ale to tylko jeżeli na mapie jest pianino, bo wtedy możemy zrobić bondę, kapelę.
A Bóg, wiesz ile to było lat temu? Przypomnij sobie.
On ci nadal nie wybaczył, nie? Ja to...
<laughs> A Bóg, to było sześć lat temu chyba.
<laughs>
Jakby ja...
Nadal ci nie wybaczył, jak ja to szanuję, bo...
Ja rozumiem, że masz dobrą pamięć, ale...
A Bóg, zmieniłem się, to są też moje dzieci.
Dzięki, Andrzej.
Au. Sorry. Co? Wywać się z walki, kurwa.
Drzewo! Andrzej, zobacz, na domek na drzewie tam jest.
Nie pierdzielisz, gdzie?
I oni tam... I oni tam weszli całą linią jakby co.
No.
O kurde.
Ej, Abuk, odsuń się, Abuk, uciekaj.
Ty tam będziemy szli.
Abuk.
Musimy się tam dostać w jakiś dziwny sposób.
No, no, no.
Gdzie jest Krokmania, kiedy jest potrzebny?
Shit.
Nie no, jest za czterech. Mamy Dinosaura, Abuka, ciebie i mnie. To moglibyśmy.
Nie, mi bardziej chodzi, że Krokmania kiedy jest potrzebny, to broń by się przydała jakaś.
Co?
Znaczy mamy eutanazol, ale jakby...
Pistolet.
To nie jest na niej pistolet, to jest na was. Dobra, dawaj, co może pójść nie tak? Dawaj, dawaj, dawaj.
O Jezus, kto strzela teraz?
Jak mówisz, co może pójść nie tak, to zawsze coś się nie kończy nie tak.
Jestem medykiem. Oczywiście, że nie, niemożliwe.
Kumalus, bo się zblokowałem, oni tam na lewo są.
Czemu w ogóle to jest dziura? Kto normalny wymyślił tą dziurę?
Nie wiem, czy tutaj haubica nie będzie lepsza.
Nie, nie.
Ja myślę, że tej dziury nie było, dopóki nasza artyleria nie siedziała w to miejsce, wiesz?
Co ty? Bo nie dostrzelimy tak daleko, ta mapa jest za duża.
A, chcesz mi powiedzieć, że to, że, że to tego.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. No.
O, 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 o!
Czemu ty w naszych strzeliłeś?
Goddammit.
O Boże!
Jak w naszych?
No.
Coś ty zrobił.
<laughs> Przecież mówię...
No i przeproś.
Mówię ci, że w lewo, w lewo, a ty strzelasz do, do naszych.
Dobra, niech może Desperado strzela
Z przodu był
Um,
jak taki kozak.
wróg, mówiłeś.
No, w lewo, w lewo. Rozumiesz?
Ale to nie zmienia faktu, że mówiłeś, że przed nami jest wróg wcześniej.
No bo co? Zobacz, że za kamieniem teraz. Ale ty głupiutki jesteś.
ale ja zrobiłem swoje, wyleczyłem was ile mogłem.
Ej, kawaleria.
Ciężko już trafić z tego muszkietu.
Daj w artę ładuj, no.
Myślę, że nie przeżyjemy tego. Ale będziemy bronić tego drzewa do końca.
Ale nasza artyleria też będzie miała problemy z tego, co widzę.
Oj, dobrze leci. I...
Dobrze, poleciała.
Tak, to nie.
Piernicze.
Ej, <laughs> leciało centralnie w artę. I tak...
Kuma, coś...
I lobło, ale...
Wiecie, wiecie, że kawaleria jest koło was?
Ej, Andrzej, Andrzej, ale ja strzeliłem tam, gdzie on mi kazał.
No.
Ale słuchaj, Kumar, tam nie... Ja nawet naszego tam nie widziałem.
Gdzie oni są?
I się też kapią z drzewem przed nami.
Ej, przed wami są za drzewem chłopaki.
A yes, I see a man of culture as well.
Jak wystrzelą, jak wystrzelą golem, to
Gdzie są?
To przed nami, przed wami dosłownie
możemy wyjść.
Tak.
to drzewo.
Wychodzimy jako linia. Jak tylko oni jego nie widzą, wystrzelą.
Ale że gdzie?
Ja, ja tam, ty idziesz z obokiem na środek, ja po prawej, ja się ten.
No, no drzewo pierwsze przed wami. O, wyszli, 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 wyszli.
Kumalus, oddawaj, bo moja kolej.
Wychodzą, wychodzą, wychodzą. Czekaj, muszę się ustawić. Abuk, jesteś?
Ej.
Wol!
Weźcie.
Wstawaj.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Weźcie ich.
Pogo.
Nie wiem, czy oni wystrzelą, czy
Ale...
Pogo.
Idziemy.
naszych wybiją, ale...
Dawać.
Weźcie ich.
Będzie jeszcze jedna?
Tak.
Dawaj linię ustawiaj i strzelamy do nich.
Dobra. Stój się.
Zazrasz!
Wystraszyliśmy ich, można raszować.
Oni nie ogarnę.
Pomóżcie mi. Andrzej, lecz.
Desperado, ucie... Desperado ucieka!
Co?
Dobrze, nie mogą strzelać.
Fiorina w plecy!
Dobra, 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 dobra.
Ej, zabrali nam cały sprzęt.
Co z...
Dobra, golem, ja bym przeładował.
Ej, zabrali nam cały sprzęt, zabijcie ich.
O.
Dobra, uleczony.
Uważaj, uważaj.
Czekaj, bo jesteśmy blisko tej, nie? To mogę strzelać chyba.
Nie, nie, nie. Musisz umrzesz.
Nie, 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 bo jest szarą.
Szarże, szarże, jasne, jasne, jasne.
Kurwa, jak z autobloka normalnie.
Ja takie pytanie, zabijecie ich czy giniecie?
Się wywaliłem.
Co?
Dawać ich.
A, ba, co? Ty, ta gra mnie z bago oszukała dwa razy.
Dobra, dobra, ja stąd idę.
Wyrucha was zaraz, jak się nie uspokoicie.
Ty, ty, golem, golem, gra oszukała mnie dwa razy.
Andrzej, cofaj się, lecz, Andrzej, lecz, lecz, lecz.
Pit stop, dawaj, dawaj, dawaj.
A Desperado, ten, <laughs> Deniolser jeszcze na pistopa.
Idź stop, kurwa.
Lecz, lecz, lecz.
Denioser jest cały. Czekaj.
Ile on wytrzymuje? Nie.
Kurwa. On nas porobi.
Zostaliście właśnie z...
Nie.
Ale, ale was wyruchał.
Ale ile on ma hapeków?
Co? On trzeci cios już dostał.
No dobra, on już został trzy razy.
Ty, ten typek jest kurwa na nim gram już.
Dobra, żyjemy.
Ty, golem, golem, wiesz jak mnie gra oszukała?
No.
Jezu, ty miałeś pięć procent H P, kurwa.
Mój
Ostatnia czy jeszcze jedna jest?
Ostatnia.
Ostatnio.
Spoko. W sumie dobra. Desperado.
Była bitwa pod łukiem triumf triumfalnym.
Gdzie jest golem? Gdzie jest legendarny golem? Żyje sobie jeszcze, okej.
Kurwa, nie zdążyłem podnieść. Chuj ci w dupę, Iron Fist.
Powiem ci tak, Andrzeju.
No.
Być może High Ground nie wygrywa, ale High Ground zapewnia przeżycie.
Like. <laughs> Jak to wyglądało?
Golem, szukaj.
Jak oni tak idealnie wszyscy w jego stronę się odwrócili.
Czemu ty nie masz broni? O.
<laughs>
Dawaj, dawaj, kamufluj się.
Ej, olali cię.
I poszli sobie.
Olali cię. Tam jest pistolet chyba, a nie, też zniknął.
Bo ja doceniam fakt, że oni do mnie nawet nie strzelają, bo nie mam broni.
Ty sobie chodzisz, jakby zwiedzasz.
Zabiję cię. No, spoko.
Nie, spoko.
Co to jest za pół? jeden S T.
Jak to jest, idziemy. No ja najwyraźniej mamy misję.
Nie jest. Ej, to masz tą. Lunetę sobie możesz wziąć. Jeniec wojenny, goddammit. To wygląda trochę jakbyś dołączył te... Jezu.
E, Andrzeju, to nie jest jeniec wojenny.
Jak, jak ta eskorta w Skyrimie.
<laughs>
Czwarty dzień nie wiedzą, że nie jestem strzelcem.
Andrzeju, to nie jest jeniec wojenny. Golem wstąpił, znaczy został wcielony przymusowo do armii rosyjskiej.
W sumie.
Czwarty dzień nie wiedzą, że nie jestem strzelcem.
<laughs> Mówię, to autentycznie wygląda jak ten, ten pochód, jak w Skyrimie masz tych typów.
Golem, przysięgałeś zniszczyć Rosjan, no nie do ich dołączać.
A to w sumie... Ej, czekaj, czekaj, bo golem trzymał high ground. Coś tu się nie zgadza lorowo, mam wrażenie.
A jeszcze szablę ci daję.
Czekaj, on ci odda szablę?
Ej, na tym...
O kurwa!
Ale walcz po ich stronie, golem, jak
Nie, ja w to nie wierzę. Golem trzysta I Q play, kurwa.
Zabijaj naszych. Golem, proszę cię, zabijaj naszych.
Nie.